Witajcie kochani. Dzisiaj recenzja długopisu na klej firmy Bosch. Ja zakupiłam ten długopis na klej na Allegro za 163 zł. W skład zestawu wchodzą oczywiście długopis na klej, wchodzą wkłady, klej, instrukcja obsługi oraz baterie. Teraz pokażę Wam, jak działa. Więc musimy tu odkręcić, włożyć baterię. Ja jestem z tego długopisu, słuchajcie, bardzo zadowolona, dlatego że spełnia moje wszystkie oczekiwania. Ja potrzebowałam pistolet na klej bardzo precyzyjny do małych elementów. Te tradycyjne sikały mi klejem, często miałam popalone opuszki palców. Tutaj jeszcze sobie nie poparzyłam, jest naprawdę precyzyjny. Tutaj mamy miejsce na klej, na wkład do kleju. Zastrzeżeniem mam też takie, że te wkłady starczą praktycznie na krótko, starczają, szybko się zużywają i trzeba je często wymieniać. Dlatego polecam dodatkowe sobie opakowanie wkładów kupić, bo jeżeli dużo kleicie, szybko Wam pójdzie. Dobra, tutaj jest włącznik, więc włączamy, świeci się na zielono, musimy odczekać chwilę. Bardzo fajnie, że szybko też się nagrzewa. Pokażę Wam na takich malutkich kwiatuszkach. Tu mamy kwiatuszek brokatowy i biały. Ten brokatowy będziemy przyklejać tutaj do białego. Postaram się Wam to pokazać, żebyście to widzieli. Tutaj tym czerwonym przyciskiem jakby regulujemy sobie ilość kleju, czyli musimy docisnąć ten przycisk. Na początku jest ciężko się przyzwyczaić, ale później fajnie to działa. Dobra, wypluwamy troszeczkę. Czyli sprawdzamy, czy już się nagrzał. Jakby dociskamy. O, poszedł. Pierwszy zawsze więcej robię, bo zawsze mocniej nacisnę. I teraz mamy malutki elemencik. Tu jest malutka kropeczka. Dajemy. I przyklejamy. I mamy przyklejony kwiatuszek. Nie ma, praktycznie nie jest poklejony, nie jest tym klejem zabazgrany, tylko jest naprawdę fajny. Znowu mamy klej, przykleimy jeszcze cekinowy motylek, aczkolwiek cekiny to wiadomo, one się nie trzymają na klej. Ja tylko tu w celach Wam pokazowych. Mamy ten sam kwiatuszek I przyklejamy. Też nie jest oblepiony klejem, jest bardzo fajny. Ja ten pistolet zdecydowanie polecam, jeżeli potrzebujecie do małych elementów. Ten klej też nie jest gorący aż tak mocno, więc naprawdę, mimo że można dotknąć czasami kleju, to się człowiek nie parzy. Mam nadzieję, że Wam recenzja w miarę się podobała. Jak tak, zostawcie lajka, będzie mi bardzo miło i zapraszam do moich następnych filmików. Trzymajcie się.